Cześć moi drodzy, hej, hej, z tej strony Koniara Wjeżdża i dzisiaj Was zapraszam na vloga ze stajni. Jedziemy dzisiaj do młodej Toskanii, naszej bestii pięknej. E, co dzisiaj mam w planach z nią robić? Dzisiaj bym chciała z nią pójść na plac, oczywiście jak będzie bez śniegu. E, trochę ją poodczulać różnymi batami, workami, jakimiś sznurkami, żeby się tego nie bała na przyszłość. A więc e, dzisiaj moją stylóweczką mam termiczną koszulkę z Silwera, e, kamizelkę zwykłą i granatowe breechesy i skarpety zimowe, więc co, ja Was e, już zapraszam do filmiku, do stajni, więc widzimy się w stajni, pa pa!
Już, moi drodzy, dotarliśmy. Toskanka sobie jest z e, statkiem dzisiaj. O, sobie tutaj przed chwilą tam jadła siano, ale już tutaj nas zobaczyła, zaczęła rżeć. Toskania, Jezus, to się dziecko wytarzałaś! Kantar ci spadł. Dziecko, ojejku, prądzi, boisz się? Jezu, jaka ty cała brudna. Cała brudna, no. Idziemy po uwiąz cię biorę, bo cała brudna się chyba gdzieś wytarzałaś, dziecko. Matko Boska. Powodzenia dla mnie w czyszczeniu. No dobra, idziemy. Idziemy, idziemy. Ja już idę do Toskania, zobaczcie. Julka, Julki koń, emerytura, zobaczcie, co się stało. No po prostu pięknie. Dobra, idę sobie teraz laskiem, bo oni mają dostęp do lasku. A są teraz na padoczku. Toskania nie jest w lesie, jest na padoku. Więc idę, idę. No i ładnie mamy tutaj. Mam uwiązik nasz. I sobie idę po nią. I jest tak masakrycznie brudna. Kantar z jednego ucha jej spadł. Chyba się po prostu tarzała. I, i tak wyszło z nią. Więc no, idę. Pod górę kawałek miałam, więc się sapałam trochę. A naprawdę ślicznie jest tutaj. Zobaczcie, koniki mają dostęp do lasu. Cudownie. Cudownie. Tylko jeździć do stajni. Tylko. No dobra, już widzę moją młodą damę. Wieje trochę, ale damy radę. Widzę już ją. Więc idę, idę. Kolejne padoczki, tam koniki sobie jedzą. Reszta jest w boksach niektóre. No. I mamy. Dzień dobry, koniki. Dzień dobry, koniki. Cześć, pięknotka. No cześć. No i piękny nasz kolega Tośki. Toskanii małej. Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Toskania! Cześć, Miśku! Ja nie mogę. Cześć, kochanie. Nie bój się. No, czy wy to widzicie? O Jezus.
Muszę ci ten kantar tylko poprawić. Bo ci się ucho zawinęło. Teraz. Uważaj, bo cię ta gaja. Czy jak ty tam masz? No nie bój się, kochanie. Ej. No tak. Cześć, no nie przywitałam cię, tak. Dobra. Ja tylko mm, tutaj... O, a już sama się odtegowało. Dobra. Idziemy sobie z nią. Na chodź, konika, mój piękny. Idziemy, idziemy. Dobra, idziemy sobie, moi drodzy.
My już...
Z prawie wchodzimy do lasku. Będzie trzeba dzisiaj kobyłkę pięknie, porządnie wyczyścić. No, bo ktoś się tarzał. Chodź, nie bój się, pastucha. Tu jest takie coś, ona się tego boi. A więc idziemy z nią. Chodź, chodź. Jest kałuża, to ją pewnie... A nie, nie przeskoczę, ale sobie idziemy. Kobyła brudna. Brudny koń, szczęśliwy koń, nie? No. Puściok ulus. Puściok. Idziemy. Idziemy, idziemy. Kobyłka już czeka na smaczusie, tak? O. No, teraz zabieramy się za czyszczonko. Brudaska. No, tak. Super konik. Dobra, bierzemy szczotki i będziemy czyścić.
Jaki to jest takim brudaskiem.
Mama kawkę pije.
Tu jest brudasek. Tu jest brudasek. To.
No. Chyba do jutra będziemy ją czyścić. Brudno jest. Bardzo brudna. O Jezus. Jakby nie było zimy, to bym ją wykąpała.
Patrz, muszę się przekupić do siebie jakiś.
Mama przekupuje toski. Dobra. Zabieramy się za czyszczenie. Jak będziemy czyścić kopyta, to się odezwiemy, tak?
Gdybek zjadł.
Dobra, my już wyczyściliśmy toskankę. Ja sobie teraz lizaweczkę. Tuk, tuk, taki duble. Się prezentuje. No, ale nie musisz iść za mną, wiesz, no? Zobaczcie, jaką ma piękną grzywę. Rudo-czarno-brązową. Ładny konik, tak? Wyczyściliśmy trochę tego misia. Kopytka też pięknie wyczyszczone, ogonek też mamcia wyczyściła piękno. No i teraz mama dopiła kawkę i idziemy sobie na spacerek się przejść, bo ładna pogoda, ciepło nawet, trochę chlapa jest w śniegu. Ale co pięć sekund musisz to zrzucić, nie? Co pięć sekund musisz to koń zrzucić. No. No. Idziemy, nie? Ty też dokończę i idziemy. Jakie oko. Dobra.
Dobra. Atakujemy drągę. Kałużę.
No, już.
Mamy kałużę. Super, na razie sobie z nią radzi. Nie pij tego! Ona tylko pije!
Toski!
No super, ale ważne, że się oswoiła z wodą, bo to było najważniejsze, bo woda jest najcięższym. Zależy też dla konia, nie? Ale jest najcięższa dla konia. Myślałam, że to z zadą jej idzie, a to... Ta kałużę pije, tego jeszcze nie grali, moi drodzy. No. Nie grali tego jeszcze, że koń pije kałużę. No. Super konik. Chodź. Chodź. Chodź, chodź. No chodź. Nie pij tego.
Teraz galop. No dawaj. No spróbuj. Dawaj, dawaj. <laughs> Prędzej ty.
Jest.
<laughs>
Szybki kurs.
Kto to? Kto to tak ładnie pracuje dzisiaj? Kto to ma taki nos? Oj.
A dzisiaj praca super.
Toski.
Zmęczona jesteś?
Ach, bardziej chyba niż ona. Ale super. Teraz mama sobie spaceruje ze swoim dzieckiem. Troszeczkę deszcz zaczyna kropić, ale i tak jest spoko. Mamy jakieś kałuże, ale w sumie fajnie, bo możemy je zaatakować. Jak widzieliście na filmiku, mama nagrywała, że tam właśnie atakowaliśmy. Teraz sobie Toski zajada. Ojej.
<laughs> Ojej. No.
Ojej. Toski.
Toski. Toski, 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 malutka.
My już wracamy z Toski sobie. Tutaj mamy inny statko w lasku sobie chodzą. O, my idziemy z Toski. I no, idziemy sobie. Podążamy, idziemy, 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 idziemy. I kiedyś dojdziemy. Nie? Toskanka? No. Idziemy jakieś ładne fotki jeszcze sobie tutaj zrobić, ale troszeczkę pada. Tutaj taką jedną, dwie. Postój na kupę. No pod górę nie fajnie, nie?